Witam w kolejnej części Zagrajmy w Diablo dwa Lord of Destruction. Kayla i Acadwach to zgrana para. Chodzą sobie po robaczym gnieździe. O, i rozwalają szarańcze. Czarną do tego. O, o, to jak widać bez większych problemów. Patrzcie, trzy portale wypadły z tej szarańczy. Chyba je lubią. Napij się, Acadwachu. Rozwal kubkę nawozu. O, topaz ze skazą. No, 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 świetnie. Właśnie ich szukamy. No i co, nie warto dokładnie eksplorować? Warto. Aj, kurczę, tych żuczków, których tak strasznie nie lubimy. Ładuj ich, Kyle, ładuj. Pewnie, że ich ładuj. Kurczę, dostała poziom, ale ona ładuje te poziomy. Zdychaj, żuczki. O, runa L. Świetnie. Zdychaj. Tutaj co? Trójkątna tarcza. Kolczuga. Będziemy się bawić w jakieś kolczugowanie. Hmm, co to jest za runa? Aha, obrona się nam powiedziała. Przestań się, żuczki. One są, te żuczki, one się robią groźne dopiero jak je zabiję. Właśnie wtedy wypuszczają te wiązki elektryczności, które nam tak strasznie utrudniają życie. Czy coś tu jest? O, tu się przyczaił jeszcze jeden. Ciężkie buty. Aha, dobra. Przejdziemy sobie w takim razie jeszcze tamtędy. O, to widzę, że tędy, Acadwachu. To się połączy ze sobą. Pewnie. A nie. Ej, kurczę, jeszcze czarna szarańcza. O, o, wybiję wszystko z tego gniazda. Kurczę, następne skarabeusze. Jaki? O, ale chyba był... No nie, to wybuchowa mikstura. Myślę, że to... Zaczynam się bać o eliksirki. Czyżby nastał, te, nastał ten moment, w którym będę musiał zakupić? Dać. O kurczę, otoczyły mnie. Co ja tam otoczą? Nie macie szans. Zdać, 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 zdać. Mikstura leczenia, no i świetnie. Dobra, tam wiadomo o co chodzi. Więc musimy iść tędy. Co wy tu robicie jeszcze? Chodź, Kayla, tędy. Tu nas jeszcze nie było.
Aha, i tu jest, no i świetnie. Idealnie. Na samym końcu trafiliśmy do zejścia na trzeci poziom robaczego gniazda, więc ani minuty się nie zastanawiamy i schodzimy. Wskakuj, Kejla, pierwsza. Ja? No to dobra. Fiu. Witam na trzecim poziomie robaczego gniazda. Co ja to wziąłem znowu? Nie, okej. Aha. Wypij sobie mankę. Kurczę, niepotrzebnie ją wypiłem, ona nam się przyda, bo przeatakujemy szarżą na tego wielkiego robala. Może coś z tego będzie. Chodź, Kejla. Nie wiem, ale to chyba jest tutaj właśnie na trzecim poziomie. Robal! Zdychaj. Miecz dwuręczny. Wow. O, pułapka w nawozie, pułapka! O, spoko. Dup. Jest tu kto? Nie ma nikogo. Co tak pusto? Czyżby cicha woda? Albo pułapka. Zapewne bestie zostawiły na nas pułapkę. O kurczę, to tutaj, Kejla. Załatw sprawę. Tak wiesz, tak jak powinnaś. A ja już tutaj przeatakuję szarżę. I hurra! Yeah! Patrzcie, jak go załatwiłem. Dziecinnie prosto. <laughs> Ale go załatwiłem. Aż jestem zdziwiony. Przecież ja się tak strasznie męczyłem. Co to było? Co to było? E kurczę, ale jestem zatruty. A nie mam żadnego antidotum. No, niechże mi już przejdzie. Trzeba będzie, jak nie, to trzeba będzie Acadwachowi zrobić lewatywę. Dobra. Ale był słabiutki ten, ten robal. Kurczę, no. Jest laska królów. Zwieńczenie znajdziesz w świątyni żmijoszponów. Dobra, no to jak już mamy laskę, to możemy teraz obrażenia dwuręcz, zwiększona szybkość ataku, duża szybkość, bardzo duża szybkość ataku, wszystkie odporności plus dziesięć i obrażenia zadania nieumarłym.
Hmm. Niczego sobie. Dobra, to to był ten wielki robal, którego mam nadzieję, że w ogóle zdążyliście zobaczyć. To był boss tutaj w tym robaczym gnieździe. Ale nie wiem, czy zaspałem go, czy z... zastałem go chorego, czy co, ale był wyjątkowo słabiutki. Kurde, że to te skarabeusze teraz mi zaczynają dawać w kość. Chodź tędy, Kayla. Tylko bądź za moimi... Oj, sorki, bądź za moimi plecami. Patrzcie, jak się przyczaił. A, nie, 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 nie. W kolejeczce, panowie. Dwa, trzy, cztery, pięć. Aha, wyłączymy sobie tą szarżę. No i patrzcie, jak szarża się przydała. Rozmiotłem w drobny mak tego robala. O, mam przeczucie, że całkiem nieźle tą postać rozwijam. O kurczę. Coś z tego. Kurczę, no jak ja mam to zmieścić? Ile to zajmuje? Ja pierdziu, ale fajnie wygląda ta tarcza. Czy jest równy? Um, dobra. Nie. Od... Wszystkie no. Wszystkie odporności plus siedem. Dobra jest. Dobra, nie bierzemy, nie będziemy się bawić tam w jakieś tarcze. Tyk. Tyk. I duży talizman, który nam dokłada obrażenia. Skrzyneczka. O, i jeszcze wielki talizman do tego. Jak to jesteś przeciążony? Już nie jesteś przeciążony. Co nam daje? Plus piętnaście obrażeń od błyskawic przez cztery sekundy. Rewelacja. Rewelacja. Talizman. Wielki talizman jadu. No, w końcu widzę, że teraz znaleźliśmy super talizmanek. Znacznie ułatwi to znowu Acadwachowi rozwalanie mózgów tych robali. Ok, zapraszam któregoś na demonstrację. Jeszcze jakiś? O! Pięknie. Piążki. O, jeszcze mniejszy talizman.
Nie mogę nieść nic więcej.
Kurczę, no. Ależ tu się można nachapać w tych gnieździe. Hmm, momencik. A napierśnik to jest... Aha, to jest ten. Też by go pasowało sprawdzić. Aha, mniejszy talizmanek. Wiesz co? Wywalę jedne klucze. Kurde, znowu ta księga. A ten talizman dam tu. I zobaczmy, co on nam daje. Odporność na truciznę siedem procent. Też dobry. Eee, talizman weź. Dobra, napierśnik zostawimy. Wyważony topór.
Też pewnie nie byle co. Ale zostawiamy. Idziemy dalej, Kejla. Pójdziemy sobie teraz tu. No, teraz w tym robaczym gnieździe Acadwach przyznaje, całkiem, całkiem się nachapał fajnych przedmiotów. O, nie ma jeszcze żuczki. Kurczę, coś tak macham. Dobra. Tu, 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 tu. Aha. Kolejny skarabeusz. Nie, tym razem żuk śmierci. No i ja cię kręcę.
Jestem przeciążony.
Przestań, panie żuku. E, co wyrzucimy? Wyrzucimy pierścień, który dodaje do energii. A sprawdzimy plus dwa do energii, do maksymalnej wytrzymałości będzie lepszy. Kurde, kończą mi się eliksiry, ale jaja. Ale jaja. Normalne jaja. Dobra, no to tyle w takim razie. Więc nie pozostało nam nic innego, jak teleportować się do Lut Gholein. Tutaj jest więcej miejsca, tutaj się te... A ja stoję chyba na palcach temu panu tu. Zajdę lepiej. Kejla, skakujemy. No i jesteśmy w... Gdzie my to jesteśmy? W Lut Gholein. Kainie.
Laska królu! Zadziwiasz mnie. Udało ci się odkryć trzonek laski Horadrimów. Mam nadzieję, że wiesz, jak użyć kostki Horadrimów, żeby zespolić ten trzonek z metalowym zwieńczeniem.
Pewnie, że wiem. Dobra, to tyle w tym odcineczku. Zapraszam na kolejną część, w której po pierwsze zrobimy sobie porządek w ekwipunku. Po drugie, jako że mamy coraz więcej pieniędzy, spróbujemy znaleźć jakiś fajny łuk dla Kej. A po trzecie i ostatnie, nie to chciałem. Też nie to chciałem. A po trzecie, udamy się do świątyni Żmijoszponów. To tyle. Na razie. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Cześć, do usłyszenia.